Idę na złoto.
Raczej nie. Wróć się, jest noc, już w nocy nigdzie nie idź.
Przestań. Jest noc trwa jakieś kilka, nie wiem, z niecałą minutę.
Wiem, ale wiesz, zawsze istnieje groźba, że coś tej nocy przyjdzie i będzie pupa. Tak jak ostatnio.
No już handy raczej nie przyjdą przez najbliższy tydzień.
No. Ptaszek się złapał. Zrobiłeś bird trapa?
Tak, tak, nie wyjmuj go. Ja chcę właśnie po to nie zabijaj go.
Wyjąłem go, ale on się nie psuje. Nie zabijam go. Wsadzę go bezpiecznie do skrzynki razem z pszczołami i tymi, i świetlikami.
Dobra, bo ja chcę zrobić właśnie klatkę i będziemy robić ten.
Żeby ten... Nasiona.
Tak.
Dobra. Mogę palić te szyszki. O Jezu, mamy tyle szyszek, że to się przyda. Się bardzo przyda. Drumsticki spróbuję ugotować, bo one też już się zaczynają psuć. Tak samo zresztą jak kukurydza, której nie mam zastosowania dla niej w tej grze, niestety.
No i żeby ją jeść, no.
No tak, ale jak zrobimy popcorn, to wiesz, że popcorn jest szkodliwy w tej grze.
To nie używasz go jako popcornu, tylko po prostu go pakujesz do przepisu.
A, no fakt, bo on reaguje jako zwykłe ten, nie owoc, tylko warzywo.
Zapychacz, no.
No. Zapychaczem to są patyki.
Czy ja tam w ogóle nazywam to po prostu fillerem i tyle.
Nie, też może być. Jezu, ile my mamy tych, mój drogi, ile my mamy tutaj, no jak one się nazywają, motyli. No po prostu nie uwierzyłbyś w ilość motyli w pobliżu naszej bazy. To jest aż piękne. Tyle ci powiem.
Zbierałem trochę węgiela.
Wungla. Jak prawdziwy górnik.
Ja.
Wungiel z drzewa robisz. I wyobraź sobie, że B-Box jest cały zalany tym, jak on się nazywa, miodem.
Miodem.
Ogólnie jedna rzecz, o której chyba ty nie wiedziałeś, dlaczego ja już teraz założyłem też B-Boxa, to jest jeden z tych powodów. Podobno jest wprowadzona jakaś poprawka i B-Box w Togetherze po prostu szybciej dojrzewa. Nie wiem, jak to nazwać inaczej.
Produkuję miód.
Pszczółki w B-Boxie prędzej produkują miód. O! Wykorzystałem twoje i to, co chciałem ja powiedzieć. Haha.
Mhm.
Dobra, posadzimy sobie to, to i tutaj. I teraz pick flower, pick flower, pick flower.
Mam teraz 30 węgla, więc...
Ok. Ile potrzebuję, żeby zrobić? Potrzebuję 12, czyli jeszcze troszeczkę mi brakuje. Dobra.
Raz. Ogólnie na północ od nas jest też duże składowisko, jest dużo tych jeziorek, w pobliżu których są mordercze żaby, więc w razie czego mamy miejsce do łowienia ryb. Bo żaby w zimie nie wychodzą. Aha, ale ale też stawy są zamarznięte w zimie. Cholera.
No.
No, tu się pojawia problem.
Teoretycznie powinno być coś takiego, żeby móc zrobić przerębel. Wydaje mi się, że w zimie jest po prostu ogólnie w Don't Starve strasznie mało rzeczy do roboty.
Tak, wiesz co? Zima jest nie do końca przemyślana, mi się zdaje, w tej grze. Że jest fajnie, że ona się pojawia, ona jest trudniejszą porą, ale...
Nie ma tam nic do roboty, no po prostu cały dzień siedzisz i...
Właśnie. Tak, i ewentualnie teraz w Togetherze i w tym, jak on się nazywa? W Reign of Giants jeszcze dodatkowo modlisz się o to, żeby nie przyszedł ci ten, Tytan.
Reign of Giants. Cyclops.
No. Bo jak on przyjdzie, no to swoją bazę po prostu opuszczasz. I wyobraź sobie, że zbierając kwiatki mam z powrotem pełne sanity. Jak tam twoje sanity, bo jedynie bym ci zrobił girlandę.
135.
Na? Aha, bo nie wyświetla się ile.
Nie wiem ile. Pewnie jest jakieś 200 albo coś. 220, nie wiem.
Okej, ale jestem w stanie nam zrobić girlandę, więc w każdym momencie po prostu ją zrobię. Anyway, mam 17 drewna. Zrobię chyba jeszcze jedną skrzynkę.
Masz 17? Dobra, to ja więcej nie zbieram, bo mam 11.
Mamy las obok nas i jego możemy wycinać, pamiętaj. Ten, który ja sadziłem z uporem maniaka i próbuję ci cały czas przypominać, że mamy posadzony las. Złapał się czarny ptak w tym, jak on się nazywa?
W klatce.
W klatkę, no.
To nie jest klatka w sumie.
W pułapkę.
Ale spotkałem Enta.
Gdzie? Na północy?
Sobie chodzi przy krzaczkach.
Gdzie ty jesteś? A, w tamtym miejscu. No to w tamtym miejscu on jest. Pozwól sobie, że ja upiekę sobie granata, który właśnie wyrósł, bo i tak nic nie mamy z nim do roboty, a i tak nie mam też go gdzie składować w lodówce. Ja go sobie po prostu zjem, bo i tak potrzebuję jakiegoś zapychacza względem głodu. Ajejku, FEZ. Znowu na Thermal Measurer wyrosła nam ta, wzrosła nam, no, temperatura.
Temperatura.
Więc zima nie przyjdzie. Mówisz, którego dnia powinna...
California!
Powiedz mi, którego dnia powinna się pojawić druga zima?
Synchronize the homeless.
Nie wiem, jeżeli lato trwa jakieś 3 tygodnie, czyli 21 dni, zima trwa 2 tygodnie, no to policz sobie 21 plus 14.
40 dzień powinna się zacząć zima. Około.
Teoretycznie.
No. Może gra się zdecyduje i nagle jej się przypomni, ej, wiecie co? Ja powinnam wam zimę zafundować. Chcecie zimę? Macie. I jebnie nam dwutygodniową zimę. I się posramy.
Będzie śmiesznie.
Będzie bardzo śmiesznie. W ogóle będzie bardzo śmiesznie, bo jesteśmy przy wodzie, czyli będziemy mieli rój pingwinów zespawnowany na starcie.
Czekaj, czy to jest to, co myślę?
Co znalazłeś?
Mam rozwalony boulder, a to jest właśnie wejście do... Czekaj, prawie jest rozwalony. Chyba tylko raz muszę go klepnąć, zobaczmy. Dobra. Nie, to był zwykły kamień.
Szkoda.
Myślałem, że to zejście do podziemi.
No to byśmy mieli chociaż podziemia. Wiesz co? Ja tak myślę, że jak przyjdzie zima, to po prostu najlepiej się schować w podziemiach niby.
W podziemiach nigdy nie jest dobrze się chować.
Wiem, ale powtarzam sobie, próbuję, wiesz, próbuję oszukać sam siebie, wmówić sobie, że zimą lepiej będzie w podziemiach.
No właśnie, niestety nie. Podziemia to jest najgorsze miejsce w tej grze.
Wiem. Znaczy, wiesz co ci powiem? Na całego Don't Starve'a, którego do tej pory grałem, w podziemiach byłem raz.
Ty, jest taka jedna ciekawostka.
Mhm.
Kamienie, które są walnięte przez meteoryty, rozpadają się inaczej niż zwykłe kamienie.
So?
No to jest, mają po prostu inne tekstury. Taka ciekawostka.
A tego to nie wiedziałem, ciekawe. Zapiszcie to sobie, wszyscy będzie za tydzień z tego sprawdzian. Wujek FEZ was sprawdzi, haha.
Raczej nie.
Raczej nie, zapomnisz do tej pory, nie?
No to przede wszystkim.
O fuck, o fuck, o fuck. Zapomniałem rozpalić ogniska. I prawie bym zginął. Raz, dwa węgle i jest dobrze. Anyway, anywho, anyway, jak to mówią. Nasz B-Box się trzyma dobrze. Więc. Gorzej z mięsem. Monster Meata mamy w lodówce. Wywalić, bo ono się już zepsuło. Jest spoiled Monster Meat.
Dobrze wywalić. Albo wiesz co, nie wywalaj, niech będzie jako nawóz po prostu.
To trzymam, to przełożę do skrzynki z nawozem.
Okej.
Okej. Mogę robić klatkę na ptaka.
Super. Czego ci brakowało? Bo jeżeli złota, to mamy go w pizdu.
Złota.
FEZ, czy ty sprawdzałeś nasze skrzynki?
Ale pozbierałem też kamulce. Mam ich więcej jeszcze.
FEZ, czy ty sprawdziłeś... FEZ, czy ty sprawdzałeś nasze skrzynki?
I przy okazji pozbierałem troszkę jagód.
A, dobra. Z jagodami ci odpuszczę. Znaczy, z racji tego, że jagody też zbierałeś, to ci odpuszczę. Bo mamy kamieni 37.
Masz patyki?
7 patyków.
Bo to nie mamy ich za wiele.
8 złota jeszcze mamy tu w naszej wspaniałej bazie. Mamy 33 Buffalo Wool i 9 fragmentów mojej brody. Bądź dumny, że ściąłem sobie.
Brodę później się wykorzystuje, ale...
Wiem, przez przypadek ją wtedy ściąłem, ale już zaczynam zapuszczać nową i teraz jej po prostu nie zetnę.
Jeśli byś mógł, to zrób mi jak coś do jedzenia, co?
Dobrze, zrobię ci. Może być glazurowane mięso?
Może być.
Ja mam manię z tym glazurowanym.
Ale najlepsze byłyby te po prostu zwykłe meatballsy.
Słuchaj, nie było cię tak długo w bazie, to masz i jeszcze na dodatek przyniesiesz mi złoto, znaczy się nam złoto przyniesiesz. Więc dostaniesz wyżerę godną królów.
A propos królów.
Więc... No.
Słyszałem, że już jest potwierdzone, że książka Martina wyjdzie po tym finale serialu, więc to mnie bardzo smuci.
Aha, Gry o Tron. Ja ci powiem tyle.
Ja.
Serial Gra o Tron sprawił, że moje zainteresowanie książkami, a przeczytałem chyba połowę pierwszej części pieśni Lodu i Ognia. Jak zacząłem oglądać serial, tak właśnie serial zniechęcił mnie do czytania reszty książek.
Czemu?
Nie wiem, ja mam często, gęsto w taki sposób, że jeżeli jest jakiś serial albo coś na podstawie danej książki i ma zbyt dużo różnic, to po prostu zniechęca mnie to na całego do czytania książki takiej. To jest tak na przykład mi dzięki temu znajomy odradził, żebym nie oglądał filmu sprzed x lat Duna, tylko przeczytał sobie rzeczywiście książki Franka Herberta i powiedział, co myślę o filmie po przeczytaniu książek. I powiem ci szczerze, że prawie skończyłem pierwszą część i oglądnąłem sobie pierwszy fragment filmu, który opowiada właśnie tą część, tą, którą ja już zdążyłem przeczytać. I powiem szczerze, że gdybym nie przeczytał tej książki, to bym stwierdził, że nie podchodzę do tej książki w ogóle.
Właśnie przez film.
Ale książki są dobre w Gry o Tron.
Wiem, jak czytałem, to mi się podobały, ale tak jak ci mówię, zniechęcił mnie i to bardzo serial. O, mogę otworzyć Chestera, jak bardzo się cieszę.
A ja buduję klatkę.
Nic nie widziałeś, znaczy i tak to potem zobaczysz na nagraniu, ale nic nie widziałeś. Drogi Fezie.
Coś podrzuciłeś jakiegoś parszywego.
Ja? Parszywego?
Ja pozabierałeś coś, ale nie wiem co.
Nie. No właśnie zabrałem kupy, które włożyłem do odpowiedniej tej, jak ona się nazywa, skrzynki i Hound Tooth. W ogóle mamy 6 Hound Toothów, więc powinniśmy być zdolni zrobić jakąś pułapkę.
Mhm.
Z tego co pamiętam.
A, nie mam nasion. Masz nasionka?
Tooth Trap.
Masz może nasionka?
Jedno w lodówce.
Mhm.
W tej lodówce z tymi, jak one się nazywają.
Mi są potrzebne dwa.
Zaraz ci zorganizuję drugie, bo gdzieś tutaj widziałem właśnie. Widziałem, już ci niosę. Mam coś dla ciebie, FEZ, chodź.
Dawaj.
Jako że wczoraj były walentynki, trzymaj.
Dobra, skończ gadać i dawaj.
Z okazji walentynek.
To i tak będzie, pojawi się odcinek tak późno, że to już będzie totalnie nie po nie w czasie.
No i co z tego? Ważne, że dostałeś prezent, mój drogi.
Ej.
Ciesz się, bo wiesz, bo mogłem ci dać coś, co by ci się nie przydało.
Dobra.
Wow, mamy Birdcage'a. Ej, czekaj, czekaj, nie tamtego czarnego kwiata. Ptak. Chłopie, otwórz tą.
Daję tutaj mojego ptaka. Wal się.
Tak,
To jest mój Edgar.
otwórz tą skrzynkę. Otwórz tą skrzynkę. Tak, tą obok której jesteś. Zobacz, dolny prawy róg.
Nie chcę tego czerwonego czegoś, pozera. Ja mam swojego prawdziwego czarnego kruka.
Edgara.
Nazywa się Night Pain. Nawet nie wiesz, o co mi chodzi tak naprawdę.
Ostatni raz dałem ci w nocy czytać Edgara Allana Poe, tak?
Ojej.
Ojejku. Dobra, słuchaj, trzeba jeszcze zobaczyć, chciałbym zobaczyć jeszcze, co my mamy w tych skrzynkach i ewentualnie spróbować coś tutaj ułożyć, ale widzę, że mamy wszystko w miarę poukładane w tych skrzynkach. I okej, dobra. W skrzynce po środku, mój drogi, masz jeszcze jeden gruczoł pająka i mnóstwo prochów. Trzecia skrzynka na samym dole to są materiały budowlane, a skrzynka ta u góry to nieposegregowane. Nie chciałbyś ze mną grać w Minecrafta, bo to by było jeszcze gorzej. Ja bym robił każdą skrzynkę do jednej rzeczy.
No i proszę.
To jest straszne.
Dobra, co dalej? Co dalej, co dalej? Aha, już wiem, co chciałem.
Co dalej? Zabiorę ci ten oto wspaniały axe. I'm taking your axe with me.
And my axe!
And my axe! W ogóle powiem ci taką fajną ciekawostkę odnośnie tego, odnośnie Władcy Pierścieni.
Nie! O kurde!
Co?
O kurde, jednak nie miałem racji. To nie był zwykły kamień.
Co?
To był Moonrock.
I tak nam się nie przyda, bo nie mamy na razie możliwości zrobienia tej magicznego tego. Magicznego urządzenia.
Cylindratora.
No, ile tam jest potrzebne?
Ja mówię cylindrator, a to powinno być Prestidi coś tam.
Presti i Hatitat.
Prestidigitator.
Presti i Hititator. To się powinno przeczytać, ale okej. Nie mamy top hata. Jak można zrobić top hata? Top hat. Potrzebujemy 6 silka. Tylko. Bo Nightmare Fuela mamy jednego.
A to magią to tam się później będziemy bawić.
Jeżeli dożyjemy. Pamiętaj. Mamy, przepraszam, Nightmare, no mamy jednego Nightmare Fuela. Okej. Powiedz mi, masz może jeszcze jakieś te, jak one się nazywają, silki, pajęczyny, bo
Mam dwa.
8 jest potrzebny na Beekeeper Hat. Trzeba, musimy się uzbroić, mój drogi. I zrobimy tak. Słuchaj, skończymy sobie ten odcinek, tą sesję nagraniową sobie za chwilę skończymy. Nie wiem, czy chcę, tak się zastanawiam i potem sobie jeszcze omówimy już poza kamerą, co zrobi.
Mamy 36 kukurydzy.
Wiesz, że jest 35 dzień, ergo za 5 dni zimę wywołujemy, bo Thermal Measurer, zobacz, piękny Thermal Measurer, co pokazuje.
Oh well.
A, i ogólnie wiesz, dlaczego nam się spieprzyła zima? Bo zapomniałem ci tego powiedzieć.
No.
Czasami występuje w tej grze taki wspaniały bug, że jeżeli pierwsza twoja sesja od uruchomienia serwera do wyłączenia serwera nie będzie trwała do pierwszej zimy, to właśnie wtedy zima potrafi się zbugować.
Bez sensu.
To jest bez sensu, ale to jest bug, który oni będą starali się, wiesz, panowie z Kleja będą starali się naprawić, bo to jest troszeczkę, że tak powiem, bardzo, bardzo niefajnie, jeżeli występuje taki bug, gdzie no po prostu zima nie pojawia się wcale.
FEZ, powiedz mi jedno, kto zrobił Monster Lasagne?
Ja zrobiłem.
Włączę PvP następnym razem i po prostu cię będę dziabał. Za te...
Ale to i tak było z trzech Monster Meatów, to nie ma znaczenia w ogóle.
Aha, tych zepsutych Monster Meatów. No masz całe szczęście.
Tak.
Masz całe szczęście.
No przecież nie robi, no co ty, przecież wiem coś z czego robi.
Słuchaj, w naszej lodówce jest mnóstwo popsutego tych, jest mnóstwo mamy 36 już prawie zepsutych tych kornów, 12 zepsutych pumpkinów.
What the...
Wiesz co, ja zobaczę, jak się robi pumpkin cookies i po prostu zacznę nam robić pumpkin cookies. Chyba że żeby robić pumpkin cookies.
Czekaj, wiesz co, zobaczę, bo to jest, jak sądzę, w większości z tego surowe, więc można to jeszcze podnieść. Odsuń się.
Wiem, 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 ale chcę...
Suń się, no. Suń dupę.
Już, zaraz, sprawdzam wiki.
To sprawdź poza lodówką.
Fruit medley. Czego potrzebujemy do fruit medleya? Wezmę to. Dobra, już znikam.
Tak, można to wszystko jeszcze pogotować, więc ja to zrobię.
Fruit medley. Dobra. Otwórz. Durian. Mogę zużyć tego duriana?
Tak.
Daj dwie tylko jagódki. Daj dwie jagódki. Daj mi dwie jagódki.
Nie mam jak ci dać.
No, zabrałeś wszystko z lodówki. Jest pusta.
O.
Daj mi dwie jagody.
No to przestań się miotać jak szalony, no.
Miota mną jak szatan. Dobra, już zabrałem te dwie, trzymaj. Trzymaj resztę. A ja ugotuję w tym momencie fruit medley, bo jeszcze tego nigdy nie zrobiłem, bo ja miałem takiego pecha, że nigdy mi duriany nie rosły. Nie wiem dlaczego. O, dragon fruit właśnie wyrósł nam.
Wiem o tym, sam go zasadziłem.
Jestem dumny z ciebie. Jestem z ciebie naprawdę dumny.
Wyszło ci Fistful of Jam.
Jakim sposobem?
Znaleźć za dużo jagód.
Nie. Patrzę na... Słuchaj, patrzę na ten. Na wiki, mam obok siebie. Granat.
No.
Jagody. Jagody i duriany. I powinno mi wyskoczyć fruit medley.
Może to jest w Legend of Giants, a nie w tym.
Recepta.
To, że to jest recepta, to nie znaczy, że ona jest tego.
Nie, ja właśnie...
Tyczy się już konkretnie tej wersji gry.
Nie, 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 nie.
Na przykład są przepisy na jakieś tam lody i takie rzeczy, a to przecież jest tylko...
Wiem, wiem, ale ja patrzyłem na to, czy jest obok tego znaczek Reign of Giants i to jest oryginalny. To inaczej, powiem ci jeszcze, jaki jest na to przepis, który...
Jeden durian, dwa granaty i jedne jagody. Aha, dobra, wiem, o co chodzi.
Pomyliłeś się.
Co?
Myją ci się jagody z tymi.
Nie, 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 jagody też są, tylko że to jest podane jako ostatnie, ale jest opisane, że jeżeli dasz za dużo owoców, to wtedy zamieni ci się w tego, w Fistful of Jam, czyli najprawdopodobniej w Don't Starve Together którejś z tych owoców daje więcej, jest liczone jako więcej owoca, nie? Wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Tak.
No, że jest po prostu ma większą wartość owoca w owocu.
To jeszcze kukurydza i będzie spoko.
Dobra, no to jak ty ugotujesz, to wydaje mi się, że sobie tą sesję tutaj zakończymy.
Nie właśnie mi tutaj, bo nie mogę, bo mogę ci dać przez przypadek zamiast gotować.
Masz buziaka.
O Boże.
It's FEZ! It's FEZ!
But it's not going to change.
It's not going to change. Anyway, słuchaj, ja tak myślę, że w następnym odcinku, już następną sesję zaczniemy od tego, że po prostu uzbroimy się w żarcie i tak dalej. I zanim zapadnie 40 dzień, skończymy tą sesję, jak zapadnie noc, tak mi się wydaje. Słuchaj, jak zaczniemy następną sesję, to musimy bardzo szybko pójść na jakieś polowanie i jak upolujemy cokolwiek, ty będziesz polował, ja jestem twoim supportem tak naprawdę. I jeżeli uda nam się coś upolować, po prostu idziemy razem i musimy to zrobić przed 40 dniem. Jak wejdzie nam 40 dniem, no, 40 dzień, to bez względu na to, jak daleko będziemy od bazy, no to robię zimę. Więc ja będę niósł przy sobie nasze kurtki po prostu.
No, możemy je wpakować do Chestera. Równie dobrze.
Też racja. Dobra, słuchaj, robi się noc, więc chodź do ogniska. Dobra, tam jeszcze coś pogotuj.
Patrz, no ja chcę.
Chodź do ogniska i się będziemy żegnać. I w tym miejscu zakończymy sobie tą sesję nagraniową. Mamy nadzieję razem z Fezem, że ta sesja nagraniowa, że te odcinki, które teraz nagraliśmy, wam się po raz kolejny podobały. I czekamy na wasz odzew, co byście chcieli zobaczyć w tej serii. I ogółem...
Ja wiem, co ja bym chciał.
No.
Chciałbym zobaczyć komentarze pod filmami, bo ich nie ma.
Czy właśnie piorun piznął u nas?
Walno piorunochron. Ja, piorunochron.
Wow, całe szczęście. Wiem, brakuje komentarzy, no ale to...
Mogę go dotknąć? Mogę, mogę.
No będziesz miał bardzo gustowną brodę we wszystkie strony, więc tak. Nie krępuj się.
Nie, dobra, to ja się do tego nie zbliżam. Anyway, twoja prośba jest taka, jeszcze raz ją powtórz. Dla wszystkich. No, FEZ, halo. Halo.
Hmm? Co?
No, co chciałbyś zobaczyć przy okazji wszystkich odcinków?
No mówiłem, przede wszystkim chciałbym komentarze zobaczyć jakieś.
Jakieś. Bo jakieś się pojawiają, ale twoim zdaniem jest ich mało.
No, jeden albo dwa komentarze to nie jest jakaś szczególnie wielka burza tego, nie?
Wiem, to jest po prostu ilość tak zastraszająca, że mój drogi, po prostu więcej nie było. Anyway, słuchajcie, to by było na tyle w tej sesji nagraniowej Don't Starve'a. Wydaje mi się, że zrobiliśmy w miarę dużo. Oczywiście wydaje mi się.
Tak, ja zginęłem i tak dalej.
Did you hear that? FEZ, wiesz, co się zbliża?
Serio?
Tak. Więc może zakończmy to teraz i cóż, mam nadzieję, że wam się podobało.
Jakim? Dobra.
I do następnego razu.
Następna sesja będzie zabawna.
No, będzie zabawa. Do następnego razu, trzymajcie się. Cześć!